Proszę Państwa, w naszym studiu pan Tomasz Jaxa Kwiatkowski, artysta malarz. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Dzień dobry. I jego twórczość, jak
Dzień dobry.
Tak jest.
Państwo widzą.
Panie Tomaszu, co u pana słychać? Co pan teraz maluje?
No w tej chwili maluję takie obrazy trochę o manierze surrealistycznej, bo stwierdziłem, że muszę coś takiego robić, co jest też we mnie, bo we mnie jest taki trochę taki sen, ale też wyobraźnia taka nieokiełznana. No, coś takiego, co jest wyobraźnią, którą nie można czy opisać jednym słowem, to chyba najbardziej surrealizm pasuje do tego i dlatego ja zacząłem malować takie obrazy, gdzie, znaczy wiadomo, ludzie widzą, co widzą, ale jakbym miał powiedzieć, to musiałbym... <laughs> To jest długa historia każdego obrazu, prawda?
No ale widzą inspirację Dalim, na pewno, patrząc na pana dzieła.
Więc na pewno tak. Dali jest dla mnie mistrzem, czy nawet arcymistrzem, prawda? Bo Dali stworzył taką sztukę, która odbiła się na świat od razu takim echem, gdzie zauważono, tak, to jest coś nowego. Tak samo jak wielu było przecież czy kierunków sztuki, a Dali właśnie to otworzył te oczy ludzi, że może być...
To znaczy, panie Tomaszu, powiedzmy kolokwialnie, miał łeb do interesu. Po prostu.
No też, to fakt.
Na tym to trochę też polegało, prawda?
Bardzo dobrze, że tak...
Celowo o tym mówię właśnie, no.
Wiem, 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 bo my chcemy tak naprawdę zapytać, da się z tego wyżyć?
No znaczy pytanie jest bardzo fajne i dobre. To znaczy najlepiej, nie, bo ja to zawsze tak mówię, najlepiej to w ogóle mieć jakiegoś by filantropa, prawda, który by nas, o, aha, patrzy, my mamy talent, dobra, on nas finansuje.
Oczywiście.
To znaczy tak, ja powiem w ten sposób, że malarstwo też jest wartością dodaną, czyli my nie musimy jakby twierdzić, że my od razu się już z tego utrzymujemy, a raczej inaczej, jest to coś nam dane od natury, czyli mamy taki talent i my musimy to robić. I nie jest tak, że zawsze, zawsze nas stać na wszystko. Nie, nie, to nie ma tak.
Nie no, historia malarstwa światowego, europejskiego, polskiego jest pełna takich właśnie przykładów na to, że wielcy, fantastyczni twórcy, którzy
Przykładów niedocenionych za życia.
To znaczy tak.
zostali z nami na zawsze, prawda, klepali biedę, mówiąc w największym skrócie.
To znaczy nie, bo to są takie... Bo to tak można zrozumieć, że jeśli jest trochę szczęścia, bo musi być trochę w tym szczęścia, to wtedy tak, to wtedy ten dany artysta z danym nazwiskiem idzie na wyżyny, tak?
Niewątpliwie.
I to się okazuje, o, miał łeb, o właśnie, miał łeb do interesów, tak, rzeczywiście wszystko poprowadził.
Ale dobrze, że pan mówi o szczęściu. Rzeczywiście jest coś takiego. Taki błysk czasami, prawda?
No bo...
Ale druga rzecz jest...
Ktoś się z kimś spotyka nagle, jakiś coś
Tak.
Tak, tak, tak.
zaiskrzy i idzie.
Ten układ planet jest odpowiedni, tak?
Tak, tak.
Ja od razu Modiglianiego biednego widzę gdzieś w tyle głowy, może dlatego, że jestem świeżo po lekturze książki o nim. Ale czy artysta musi mieć takie przekonanie, pewnie ma, że właśnie ta jego wyobraźnia, jak pan mówi, nieokiełznana, ona musi ujrzeć światło dzienne. Ona się nie mieści tylko w granicach tej pana, nie wiem, głowy, serca, duszy, wyobraźni właśnie.